Witajcie. Dzisiaj na podstawie paradokumentu pokażę Wam i objaśnię, dlaczego niektórzy ludzie stają się satanistami, ok? Posłuchajmy chwilę tej dziewczyny, albo na początku powiem Wam coś, ok? Widzicie tutaj obraz Bafometa i tak dalej, ogólnie mroczne obrazy. Ta dziewczyna, jak jasno widać, bo ma szkieleta na sobie, nie? W sensie taką bluzę jakby. Ta dziewczyna właśnie podąża za szatanem, nie? To ona sobie te plakaty sprawiła. I tutaj przyjeżdża córka tego gościa, który związał się z tą <laughs> gościową, nie? I mają zamieszkać razem, ponieważ mama tej dziewczyny umarła, nie? I dlatego właściwie ona ma zamieszkać z nimi, nie? Bo ten gościu już chyba tutaj mieszkał, chociaż w sumie nie pamiętam, nie? Ale głównie chodzi o tą dziewczynę, nie? Że ona miała tu zamieszkać. I posłuchajmy, w jaki sposób ta dziewczyna się zachowuje i pod koniec dojdziemy do konkluzji, dlaczego ona tak postępuje, jest taka zła, ok? Ale musimy pokazać, że ona istotnie jest zła, tak?
Wiktoria straciła matkę. Jest w żałobie i przeżywa ciężkie chwile.
No ale to nie znaczy, że ja ją muszę przeżywać.
Spróbuj być milsza, tym bardziej, że od teraz będziecie chodziły do tej samej szkoły.
Że co, proszę?
Szkoła Wiktorii jest za daleko.
Ale to co, znaczy, że ja mam ją teraz niańczyć?
Nie niańczyć, tylko jej wytłumaczyć, pokazać gdzie, co i jak.
Gdzie tak pędzisz?
Zabieraj te łapska!
Jezu, sorry. Jezu, myślałam, że idziemy razem do szkoły.
A niby z jakiej paki?
No, tata powiedział, że mi pomoże dojść do szkoły, no ja tu nic nie znam.
Posłuchaj, gówniaro, nie jestem twoją niańką.
Dobra, luzuj.
A tym bardziej nie będę wykonywać poleceń twojego głupiego starego.
Dobra, a pokażesz mi chociaż, gdzie jest ta szkoła?
Nie.
Ała!
Tylko się nie popłacz, kretynko.
No, nawet nie chciała jej pokazać i objaśnić, gdzie w ogóle jest ta szkoła, nie? Gdzie ma iść. Ostatecznie jednak znalazła drogę, tak? Zobaczmy sobie tutaj.
Chcę tylko przejść.
Na kolana.
Że co?
Nie słyszałaś? Jak chcesz przejść, to padaj na kolana.
Widzicie? Diabeł właśnie używa czegoś takiego, nie? I chce, aby człowiek szedł na kolana, ponieważ diabłu i sługom diabła się wydaje, że to inni ludzie mają im usługiwać, ok? Że to inni ludzie mają się kłaniać przed nimi. Nawet diabeł mówił do Pana Jezusa, że odda mu wszystko, jeżeli upadnie i odda mu pokłon, nie? Dlatego ona tutaj mówiła na kolana. Ewangelia według świętego Mateusza 4, 8. Jeszcze raz wziął go diabeł na bardzo wysoką górę, pokazał mu wszystkie królestwa świata oraz ich przepych. I rzekł do niego: dam ci to wszystko, jeśli upadniesz i oddasz mi pokłon. Na to odrzekł mu Jezus: idź precz, szatanie, jest bowiem napisane, Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu służyć będziesz. Także tylko Panu Bogu mamy pokłon oddawać, nie? A tutaj ta dziewczyna chciała, aby jej oddać pokłon, nie? Bo ona jest pod wpływem demonicznych sił. Według tego paradokumentu, nie?
Jesteście nienormalne.
Co ty powiedziałaś, wieśniaro?
Dawaj! Dawaj to! To jest na pamiątkę po mojej mamie! No oddaj mi to!
Jak chcesz tą szmatę, to padaj na kolana! Tak, dokładnie. Jestem Wiktoria i nie mam gustu. A w dodatku jestem tak samo głupia jak moja matka, która leży w grobie.
Tutaj takie zachowanie jest absolutnie niedopuszczalne, że ona wyzywa jej umarłą już matkę, ok? To jest demoniczne zachowanie, tak? I zobaczmy dalej, co tutaj robi.
Szkole.
Pomidorowa, Wiktoria, lubisz?
Tak, to moja ulubiona.
O Boże!
Jesus, Wiktoria, nic ci się nie stało?
I jeszcze udaje jakąś świętoszkę, nie? A to ona właśnie podstawiła nogę i sprawiła, że ta dziewczyna się wywróciła, nie? Bo popchnęła krzesło.
Na pewno wszystko w porządku?
Tak, jest okej.
No dobra, to już jedzmy, bo nam wszystko wystygnie.
Tutaj jak ją kopnie jeszcze w nogę, nie? Żeby tylko nie powiedziała czegoś takiego, czego ona nie chce, aby ona powiedziała.
Poznałaś już jakieś nowe koleżanki?
Tak.
A jakie?
Tam jakieś koleżanki Leny pomogły mi się odnaleźć.
Super, Lena, widzisz, jak chcesz, to potrafisz być miła. Cieszę się, że tak zaopiekowałaś się Wiktorią.
No, czyli ona wyszła na bohaterkę w tym momencie, nie?
Następnego dnia po południu Wiktoria wraca ze szkoły. Jest zdziwiona, widząc przed swoim nowym domem policyjny radiowóz.
Panowie, to jest moja pasierbica. Zaraz wszystko się wyjaśni.
Co tu wyjaśniać? Ona ukradła moje pieniądze.
Ja ci nic nie ukradłam.
Siostra twierdzi, że ukradłaś jej 1000 złotych.
To nie jest moja siostra.
Przeszukaliśmy już twoje rzeczy, twój ojciec jako opiekun prawny wyraził na to zgodę. Nie znaleźliśmy żadnej gotówki.
Bo nic nie wzięłam.
To jest twój plecak? Jeśli tak, to musimy go też przeszukać.
Proszę bardzo, ja nie mam nic na sumieniu.
Są tu jakieś pieniądze. To może być 1000 złotych.
Oczywiście to ta dziewczyna, nie? Podłożyła te 1000 zł. Właściwie to nie wygląda na 1000 zł, nie? Ale niech będzie. I w tej chwili dochodzimy do konkluzji. Czemu ona w taki sposób się zachowywała? Włamali się na jej laptopa, nie? I zobaczyli jej prywatnego bloga.
Lena. Założyłam tego bloga, by wyrzucić się ból po tym, jak ktoś, o kim myślałam, że jest przyjacielem, zniszczył moje marzenia i zabrał dzieciństwo.
Co to jest?
Blog jest prywatny, tylko ona ma do niego dostęp.
Weź do pierwszego wpisu przewiń.
Mhm.
Czyli opowiada o swoim bólu i cierpieniu, tak? Takim wewnętrznym. I dlatego się wyżywa na innych, nie?
Leżałam w łóżku. Następnego dnia miały być moje 14. urodziny. Krzyczałam, ale zatkał mi buzię, był pijany, śmierdział, tak bardzo mnie bolało. Gdy się ocknęłam, całe prześcieradło było we krwi. To była moja krew.
No i to był ten powód, nie? Dla którego ona się tak właśnie zachowuje. Więc często gęsto ludzie, którzy są satanistami, oni właśnie są nimi dlatego, ponieważ doświadczyli w swoim życiu cierpienia, nie? Tylko czy to jest powód, dla którego oni powinni się wyżywać w tej chwili na innych? No bo sami doświadczyli cierpienia, nie? To nie jest powód.
To nie jest żaden powód.
Ta dziewczyna myśli, że ją to usprawiedliwia, ponieważ ona sama została skrzywdzona i uznała, że wybierze szatana, bo będzie taką buntowniczką teraz, nie? Bo i tak ma już wszystko gdzieś, bo doznała takiego bólu, więc będzie taką buntowniczką i będzie się w tej chwili wyżywać na innych, ale ona nie jest zła, bo to ona została skrzywdzona, nie? Takie podejście ma wielu ludzi. Ja nie jestem zły, nawet jak wyrządzam innym szkodę, bo to mnie kiedyś skrzywdzono, nie? Wiele osób, wielu satanistów, ludzi ogólnie, którymi miota jak szatan, nie? Mają takie podejście. Także zamiast wybrać Pana Jezusa, aby uwolnił od tego bólu i cierpienia, nie? Dlatego jej to nie usprawiedliwia, bo nie wybrała Pana Jezusa i poszła za szatanem. A jak ktoś idzie za szatanem, no to wiadomo, że będą tego konsekwencje, no bo taka osoba powinna sobie pomyśleć, hej, skoro istotnie jest szatan, nie, no to musi być ta dobra strona, musi być Bóg, nie? Więc lepiej właśnie Pana Jezusa wybrać, Pana Boga. Zobaczcie, tu jest napisane, że On obarczył się naszym cierpieniem, On dźwigał nasze boleści i tutaj, lecz On był przebity za nasze grzechy, zdruzgotany za nasze winy, a wiele osób myśli, że ja nie jestem winny, bo to mnie skrzywdzono, nie? Więc to nie ja powinienem pokutować, ale powinny pokutować tylko te osoby, które mnie skrzywdziły. Owszem, one też, ale ty także nie jesteś bez winy, zachowując się w ten sposób. Ty traktując tą dziewczynę w ten sposób, ok? Także nie jesteś bez winy. Tak to właśnie wygląda. Więc ludzie, którzy są satanistami, powinni brać pod uwagę to, że nie chodzi tylko o to, że ich skrzywdzono i w tej chwili to ich usprawiedliwia, że mogą gnębić innych, bo sami byli gnębieni, nie? Tylko powinni przyjść z tym problemem do Pana Jezusa, aby ich oczyścił z tego bólu i cierpienia, nie? Bo szatan nie pomaga w takiej sytuacji. A diabeł tak oszukuje ludzi, że oni myślą, że jak się będą wyżywać na innych, to to w jakimś stopniu ukoi ich cierpienie. Nie, nie ukoi. Od tego bólu duszy może uwolnić tylko Pan Jezus, nie? Takie są fakty, pokazuję i objaśniam. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.